Witajcie, dzisiaj chciałabym Wam pokazać, tak, to jest Kate z kanału Pauli Giszy. Chciałabym Wam pokazać, bo to będzie taka seria Coś z niczego. Pewnie w poprzednim odcinku widzieliście domek na drzewie, tak jest też tego odcinka tytuł. To zrobiłam właśnie z niczego. Jakbyście też zauważyli, z jakichś tam kartonów czy coś. Dzisiaj właśnie Wam pokażę, z czego to zrobiłam, jak to można szybko i łatwo zrobić. Hm. Pewnie każdemu to się wydaje, że jest takie trudne. Hm. Nie macie racji, to jest bardzo łatwe. Ja się nawet od nikogo nie nauczyłam tego. To sama miałam. Dobrze. Teraz Wam wszystko powolutku pokażę. Tutaj mamy ogródek. To jest jakaś taka donica. Wy możecie taka na różne takie rzeczy. Ja używam bardzo często chusteczki jako ym, krzesełko. To jest bardzo łatwe rozwiązanie. I bierki. On ma taki bardzo fajny kształt. Może być na leżak. No nie musi to być akurat coś takiego, tylko jakaś tam kartka czy coś. Leżak. Tam akurat roślinkę. Nosimy go z dyngus. To się leje wodę i się pryska. A tu zrobiłam jakby taką choineczkę. I mamy już roślinkę. A tutaj mamy po farbach. Jest taki szkielet na farby. Na roślinki. Czyli, że tutaj się daje roślinki i mamy już roślinki. I teraz szkielet tego domku jest na kilku kartonach. No, tam na czterech bym powiedziała. I oczywiście jakby nie było, to jest mała sztaluga. Też ją kiedyś kupiła. <clears throat> I ją teraz mam. I chciałam dać sztalugę jako... Oczywiście tak zrobiłam, żeby było wiadomo, że domek, z, y, domek na drzewie to oczywiście musi być z takiego drzewka. Y, z drewna. Więc sztaluga się tutaj przydała oczywiście. Chociaż tego wszystkiego nam nie trzyma, to jest przydatne. Tutaj mamy balkon. Jest on kolorowy, jak zauważyliście, ponieważ to są klocki z Ikei. Można je sobie kupić i robić różne wzory, potem pracować i wychodzi coś takiego. Zrobiłam to jako balkon. Bardzo fajnie to wygląda. A krzesełko to jest po prostu zwykła tubka od farby. No. On jest na takich kartonach, na pierwszym kartonie. To jest taki drugi karton, mniejszy. Tutaj taki bardzo mały.
Akurat mama mi kiedyś przyniosła z pracy. I żeby tego wszystkiego nie było widać, po prostu zakryłam papierem świątecznym. Tak bożonarodzeniowo. Żeby akurat była. I ściana to jest książka. Tutaj mamy akurat piórnik. To jest też ściana. I podłoga, żeby też było drewniane, to są szachy od szachu. I to są moje szachy. <laughs> I tutaj, jak widzimy, mamy takie schodki. To jest z plasteliny i tu, tuciu. Z czuczu. Takie są układanki. I tutaj mamy takie schodki, obrazek, który sama namalowałam. Piszcie w komentarzach, czy wam się podoba. Mi się tak bardzo podoba. Oczywiście to jest jakaś gumka. I yy, z Mikołajka to dostałam, to jest puszka po ciastkach. Niestety wszystkie ciastka już zjadłam. Więc to jest jako tapeta. Jest duży. Tutaj mamy małe biurko. I pewnie zauważyliście, że tutaj jest figurka Star Wars z filmu yy, Przebudzenie Mocy, ten najnowszy. Chyba wczoraj wszedł. Tak, wczoraj. To z Orena można wygrać takie figurki. Akurat mój tata tam yy, bierze piwo. Pff, <laughs> piwo, Boże, co ja mówię? Paliwo. I wygrał. Bo miał zdrabkę, no i wygrał. Więc tutaj to służy. I jakbyście nie wiedzieli, z pieczątka. Tylko muszę sobie kupić tusz, bo nie mam. I oczywiście tutaj jest komputer i telefon Toalej, bo on tutaj sobie wynajęła ten domek na Boże Narodzenie. Pewnie zauważyliście w odcinku. Jakieś tam orzeszki. Znowu jakaś pieczątka fioletowa, gwiazdka, książka Biała Beauty. Do góry nogami. No i tutaj mamy pięć groszy, po co, ale nie ma więcej kasy. I tu mamy yy, no ten szybki, wiecie. No. Tutaj jest oczywiście ściana piórnik i yy, schodki. To, to są zwykłe, ale to zwykłe. Pokażę wam pudełko od tych. Czyli, że można zrobić schodki takiego oto pudełka.
Dobrze, dywanik zrobiłam z tego samego, co było na leżaku. I co roku w Wiwerze jest taki konkurs. Akurat byłam na nim w tamtym roku. Pewnie w tym też będę, że trzeba chodzić po sklepie i zbierać pieczątki od elfów i trzeba robić wtedy zadania. I kiedy masz się pełną kartę tych pieczątek, a tych pieczątek trzeba mieć tam osiem chyba raczej, wtedy się dostaje żetona i, na, i tam podają dni, kiedy trzeba przyjść, to tam stoisz wtedy w kolejce do budki Świętego Mikołaja, do niego zadzwonić. I oczywiście, kiedy chcesz zadzwonić, to musisz dać tego pensa. A jest taka wielka kolejka, że trzeba... Ja stałam pięć godzin, więc to jest ten minus. I można było mieć misia, samochód, puzzle albo lalkę. Ja wzięłam lalkę. Myślałam, że to będzie Monster High, a to akurat była Barbie. Ym, bo pamiętacie serię z odcinka Syreny Ogon? Nie, Miłość Ogonem, przepraszam, Miłość Ogonem. To tam właśnie jest taka wróżka. To ja właśnie ją wylosowałam. No i to właśnie dawała jeszcze wtedy te jakieś puzelki. To było za darmo. I łóżko. Łóżko chyba Was najbardziej ciekawi, tak mi się zdaje. Ono jest z tej pianki, co tu na górze. Tylko że kiedy ściągniemy to, to mamy piankę. Bo to pudełko jest po farbach, akurat jeszcze nie zakleiłam. Tu w środku dajesz tą piankę i można siedzieć. Tylko trzeba zasłonić czymś i gotowe. Ja akurat jeszcze miałam kawałek, gdzie dam do góry i mamy sofę. To jest bardzo łatwe rozwiązanie. O, jakbyście nie wiedzieli, gdzie szukać takiej pianki, to w piórnikach, bo one są takie twarde, bo bez tych ołówek to one są takie, wiecie, takie puste, to dają taką piankę. No i tam właśnie możecie sobie wziąć. No i jak mówiłam, tutaj jest książka. I jeszcze tutaj, bo chyba na górze wszystko pokazałam, tak, wszystko. Tutaj na dole mamy taki sekretny pokój, gdzie mamy też takie schodki. I schodki możemy, tylko tu mam sztuczny śnieg. I to właśnie jest do tych klocków, co tu na górze. Tutaj się po prostu daje i mamy schodki. Tu na górze to jest taka malutka ławka. A ławkę zrobiłam, wiecie, z tego, co się gra. Czekajcie.
No tak, harmonijce. No. Ja zawsze sobie gram, to wiecie, przypominam sobie. I oczywiście tu mam pudełko. Ale mi szybko to minęło, dziesięć minut. No dobrze. To już jest y, wszystko y, w tym odcinku. Y, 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 wszystko w tym odcinku. W odcinku Coś z niczego. Będzie takich odcinków na pewno więcej, bo będę... Bo raz zbudowałam raz taki pokój, że miałam go ponad dwa miesiące, a miałam właśnie zbudowany z takich oto rzeczy. To się na pewno sprawdza, bo to jest najlepszy wybór, tylko niestety jest bardzo wtedy dużo sprzątania, ale cieszę się chociaż fajnymi rzeczami. Yy, dobra. I na pewno będzie takich odcinków więcej, jak ja już wspomniałam. Będą bardzo przeróżne, ale to przeróżne rzeczy. Ja codziennie mam duży pomysł. Teraz yy, to ja mam bardzo dużo pracy. Nagrałam dzisiaj z jakieś sześć filmików, więc to chyba wystarczy. Więc jutro może nagram coś, ale nie jestem pewna. Jak coś nagram, to na pewno to będzie, że upiorki śpiewają czy coś. Mam już pomysł. A jak nie, no to do końca tygodnia, no do czwartku, bo to może, ups, bo to jeszcze w środę coś nagram, bo mam akurat wolne. Bo ja we wtorki mam Mikołajki i występ. W poniedziałek niestety jeszcze idę do szkoły. To w środę jeszcze możliwe, że coś nagram, ale to jeszcze nie jest tak coś, że na pewno. No i właśnie to chyba by było na tyle. O, no i właśnie czekajcie, bo to ten odcinek na Boże Narodzenie. Proszę pytanka, proszę, proszę, proszę pytania, bo one mi są bardzo potrzebne do faksa bożonarodzeniowego, żebym mogła tak to złączyć te wszystkie pytania w faks z prezentami. Pokażę wam moje prezenty oczywiście. I zaraz dam tego domku na drzewie. Y, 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 dam zdjęcie na Google Plus i też możecie je tam zobaczyć. Dobra, to będzie na tyle. Ja bardzo dziękuję. Do widzenia. Ja bardzo dziękuję za obejrzenie. I bardzo, ale to bardzo proszę, chociaż tam kilka pytań. Proszę. To są mi bardzo potrzebne. No to ja będę już kończyć. Z tej strony Skojeta Karaveras i pa pa!